Didyt będzie starał się przeszkadzać brazylijskiemu bramkarzowi. Szansa i gol dla Sewilli. Chwile, w których gracze potwierdzają, że pamiętają o swoim koledze. Renato Ambrosini kapitanem, bo Paolo Maldini, trzydziestodziewięcioletni gracz Milanu, jest kontuzjowany, uwaga, wyrównają mnie. Milan Sevilla jeden jeden, popatrzmy raz jeszcze. Odważnie przedarł się z prawo, prawą stroną Gennaro Gattuso. Idealne dośrodkowanie, właściwie bez najmniejszych problemów trafia do siatki Sewilli Filippo Inzaghi. Murawę. Gattuso wciąż poza boiskiem, w dziesiątkę na razie piłkarze Milanu. Świetna teraz akcja, przepiękny gol! Zobaczmy raz jeszcze, proszę Państwa, przepiękne podanie Andrei Pirlo. Kapitalny strzał z woleja Marka Jankulovskiego w przeciwległy róg bramki Andresa Palopa. Bardzo dobrze włączył się teraz, mądrze włączył się do tej akcji Marek Jankulovski. Kakę pędzi Kaka, jest przy nim Dragutinowicz. Kaka już w polu karnym, Kaka. Z głębi pola ruszył Kaka. Podał jak zwykle dokładnie Andrea Pirlo, a Kaka zrobił swoje, nie ma wątpliwości. Wykonawcą rzutu karnego. Kto lepszy, Kaka czy Palop? Uwaga, broni Palop! Jeszcze Kaka dobitka i jest trzecie. Zmiana w drużynie Milanu, o tym może za chwilę. Popatrzmy raz jeszcze na tę sytuację. Pierwszy strzał znakomicie obroniony przez Palopa. No, dostał przy okazji bardzo mocno w twarzy. Być może to jest właśnie skutek tego uderzenia, to, że są przy nim w tej chwili masażyści drużyny Sewilli.